Kolejny trudny test na kategorię B. Wytłumaczę Ci prawidłowe odpowiedzi na wszystkie pytania. Czy w przedstawionej sytuacji odległość znaku ostrzegawczego od miejsca niebezpiecznego wynosi dziewięćdziesiąt metrów? Tak czy nie? Oczywiście, że tak, dlatego że prędkość jest wyższa niż sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Trzeba pamiętać te odległości. Czy przewozisz, przewozisz zespołem pojazdów o długości dziesięć metrów ładunek wystający z tyłu przyczepy na odległość pół metra? Czy wolno Ci wjechać na drogę za tym znakiem? Nie mogę tego zrobić, bo długość zespołu pojazdów wynosi więcej niż dziesięć metrów. Czy ten znak drogowy wyznacza miejsce zatrzymania się przed przejazdem kolejowym podczas przejazdu pociągu? Tak, Krzyż Świętego Andrzeja właśnie wyznacza, między innymi to robi, wyznacza miejsce zatrzymania podczas przejazdu pociągu. Czy widoczna linia złożona z białych punktowych elementów odblaskowych wyznacza lewą krawędź jezdni? Tak, białe punktowe elementy odblaskowe wyznaczają lewą krawędź jezdni i pasy ruchu. Czy ten znak, czy ten sygnał świetlny oznacza, że przy skręcaniu w lewo nie występuje kolizja z innymi uczestnikami ruchu? Nie, bo występuje kolizja z innymi uczestnikami ruchu, bo to jest sygnalizator S jeden kolizyjny. Czy w przedstawionej sytuacji, wjeżdżając za widoczny po prawej stronie znak, włączasz się do ruchu? Oczywiście, że nie, w tej sytuacji nie ma włączania się do ruchu. Gdybym wyjeżdżał stamtąd, to byłbym włączającym się do ruchu. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania o ruchu okrężnym? Tak, a może nie. Sprawdźmy to, jaki to będzie znak. <clears throat> Oczywiście, że tak, o tym przestrzega nas, przed tym przestrzega nas znak ostrzegawczy. Czy w tej sytuacji wolno Cię zawrócić na najbliższym skrzyżowaniu? Czy w tej sytuacji wolno na najbliższym skrzyżowaniu zawrócić? Obserwujemy znaki drogowe, obserwujemy sytuację drogową i na tym skrzyżowaniu można zawrócić, bo to jest sygnalizacja kolizyjna S jeden. Czy chcąc w tej sytuacji kontynuować jazdę, masz obowiązek czekać, aż tramwaj ruszy? Oczywiście, że nie mam takiego obowiązku. Muszę czekać, aż pasażerowie wejdą do tramwaju, a piesi wejdą na chodnik. Jeżeli to już to zrobili, to mogą sobie pojechać, nawet wtedy, gdy tramwaj tam stoi. Ale muszę zachować szczególną ostrożność. Dlaczego? Dlatego, że przystanek nie jest zlokalizowany przy chodniku. Czy w tej sytuacji dalsza jazda na wprost lewym pasem jest dozwolona? Nie jest dozwolona, dlatego że nie można jechać nam z dala od prawej krawędzi jezdni, gdy jest możliwość jazdy możliwie blisko tej prawej krawędzi jezdni, więc tutaj lewym pasem nie pojedziemy.
Czy w tej sytuacji kierujący pojazdem numer jeden ma obowiązek umożliwić zmianę pasa ruchu kierującemu pojazdem numer dwa? W tej sytuacji tak, bo mamy tutaj warunki do jazdy na suwak, ruch odbywa się w warunkach zmniejszonej prędkości, a pojazd dwa nie ma możliwości dalszej jazdy pasem ruchu, na którym się znajduje. Czy w tej sytuacji możesz wyprzedzać? Czy w tej sytuacji można wyprzedzać? Oglądajmy film od początku do końca, ale ja już mówię, że nie. Dlaczego? Dlatego, że zbliżamy się do przejścia dla pieszych, a przejście nie ma ruchu kierowanego. Czy podczas manewru wymijania należy zawsze zachować szczególną ostrożność? Nie. Zachowujemy ostrożność podczas wymijania pojazdu nauki jazdy czy pojazdu egzaminacyjnego w czasie szkolenia i odpowiedniego egzaminowania. Wówczas szczególna ostrożność, ale tak to nie musimy. Czy w tej sytuacji wolno Ci zmienić światła do jazdy dziennej na światła mijania? Oczywiście, że mogę to zrobić. Mogę jechać na światłach do jazdy dziennej, mogę jechać na światłach, do, światłach mijania, bo są warunki do jazdy na światłach do jazdy dziennej. Ale oczywiście w drugą stronę z dziennych na mijania mogę przełączyć. Czy w widocznej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Tak, dlatego że zbliżam się do skrzyżowania. Mówi o tym znak D jeden, droga z pierwszeństwem. Czy w przedstawionej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu? Zbliżamy się do przejścia dla pieszych, ale nie, dlatego że pieszy nawet nie znajduje się na naszym przejściu dla pieszych. Jest na zupełnie innym przejściu, za wysepką. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do przejazdu dla rowerzystów? Nie, zbliżam się do przejścia dla pieszych. Ten znak D sześć mówi, że będzie przejście dla pieszych, bez przejazdu dla rowerów. Czy w tej sytuacji jesteś obowiązany do upewnienia się, czy nie nadjeżdża tramwaj? Oczywiście, że tak, bo niezależnie od tego, czy mam ruch kierowany, czy nie, czy jest znak ostrzegawczy, przejazd tramwajowy, czy nie, i tak, i tak muszę wjechać na torowisko wcześniej, upewniwszy się, że mogę to zrobić. Czy postąpisz właściwie, umieszczając trójkąt ostrzegawczy w odległości trzydzieści do pięćdziesięciu metrów za pojazdem, który uległ awarii na drodze ekspresowej? Nie, bo musi, bo musi być przynajmniej sto metrów na drodze ekspresowej. Czy zawartość zero przecinek jeden miligrama alkoholu w jednym decymetrze sześciennym wydychanego powietrza oznacza, że prowadzenie samochodu osobowego jest zabronione? Tak, przy takim stężeniu nie można już jechać. Część specjalistyczna. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno Ci jechać po drodze za tym znakiem, jeśli holujesz inny samochód osobowy? trzydzieści kilometrów na godzinę na obszarze zabudowanym.
W którym miejscu wskaźnika bagnetowego powinien znajdować się ślad oleju, aby oznaczało to, że jego poziom jest nieprawidłowy? Jeżeli jest niewiele poniżej znaku maksimum, to jest dobrze. Jeżeli jest pomiędzy znakami minimum i maksimum, to też jest dobrze, bo odpowiedź A to też jest odpowiedź B, bo jeżeli jest niewiele poniżej znaku maksimum, to i tak jest pomiędzy znakiem minimum i maksimum, prawda? Ale poniżej znaku minimum to już jest źle, trzeba oleju dolać. Jaki odstęp należy zachować, wyprzedzając motocyklistę? Nie mniejszy niż jeden metr podczas wyprzedzania motocyklisty. Która z tych czynności zwiększy bezpieczeństwo jazdy, gdy kierujesz samochodem osobowym podczas gęstej, podczas mgły ograniczającej widoczność do czterdziestu metrów? Włączenie świateł drogowych odpada, będzie jeszcze gorzej. Zmniejszenie odstępu, szaleństwo kompletne. Włączenie świateł przeciwmgłowych tylnych. Gdy widoczność wynosi czterdzieści metrów, to już można włączyć światła przeciwmgłowe tylne, bo jest mniej niż pięćdziesiąt metrów. Które z wymienionych elementów drogi powinieneś obserwować podczas jazdy autostradą? Tylko swój pas ruchu odpada, całą jezdnię i pobocze przed i za pojazdem, a może tylko swój pas ruchu też odpada. Całą jezdnię i pobocze przed i za pojazdem. Jaką pozycję ciała powinieneś utrzymać w czasie podjazdu czterokołowcem na wzniesienie? Wjeżdżamy pod górkę czterokołowcem. Siedzącą, prostopadłą do osi wzdłużnej pojazdu odpada. Stojącą, pochyloną ku przedniej osi, i to będzie właściwa odpowiedź, bo gdy wjeżdżamy pod górkę, to nachylamy się do przodu. Gdy zjeżdżamy z górki, odchylamy się do tyłu na czterokołowcu. Jaki, jakie musisz spełnić wymagania, żeby ponownie uzyskać uprawnienia do kierowania, które zostało cofnięte za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o dwie liczbę miejsc określoną w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego? Masz obowiązek ukończyć kurs reedukacyjny, musisz spełnić wszystkie wymagania stawiane osobie, która po raz pierwszy ubiega się o uprawnienia do kierowania pojazdami, a może powinieneś wziąć udział w szkoleniu z zakresu bezpieczeństwa ruchu drogowego. Odpowiedź B. Jaka jest maksymalna dopuszczalna odległość, licząc od tylnej płaszczyzny obrysu pojazdu, na którą może wystawać ładunek przewożony sam, pojazdem samochodowym? Zdziwicie się, ale to jest dwa metry aż. Przy jakim stężeniu alkoholu we krwi zabronione jest kierowanie pojazdem samochodowym? Przy zero przecinek dwa promila alkoholu nie można już jechać.
O czym świadczy skok pedału hamulca do dołu, gdy po jego wciśnięciu uruchomisz silnik pojazdu? O działaniu, o działaniu wspomagania układu hamulcowego. O wysokim poziomie płynu hamulcowego odpada, o działaniu układu A B S też odpada, bo układ A B S w ogóle wtedy nie działa. Więc o działaniu układu wspomagania hamu-, układu hamulcowego. Który z podanych numerów połączyć z najbliższą jednostką pogotowia ratunkowego? dziewięć dziewięć siedem Policja, dziewięć dziewięć osiem Straż Pożarna, dziewięć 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 to jest właśnie pogotowie ratunkowe. Co należy zastosować do opatrzenia silnie krwawiących ran? Wyłącznie jałową gazę, a może opatrunek uciskowy z gazy i bandaża, a może jodynę i gencjanę. B. Opatrunek uciskowy z gazy yy, lub bandaża. Mamy siedemdziesiąt cztery punkty na siedemdziesiąt cztery możliwe do zdo-, możliwe do zdobycia. Jeżeli tyle byście zdobyli, to gratulacje i tylu punktów na egzaminie Ci życzę. Ale sprawdźmy jeszcze możliwe odpowiedzi. Wybierzmy sobie jedno pytanie, a to jest pytanie, a no właśnie, ciekawe. To jest jedno, okazuje się, z troszeczkę trudniejszych pytań. Czy w przedstawionej sytuacji, wjeżdżając za widoczny po prawej stronie znak, włączasz się do ruchu? Oczywiście, że nie, bo gdybym wyjeżdżał właśnie ze strefy ruchu, to bym się włączał do ruchu. I obserwujcie te, sprawdzajcie te grafiki pomocnicze do pytań, bo te grafiki pomocnicze po kliknięciu na przycisk wyjaśnienia odpowiedzi czy uzasadnienia <laughs> odpowiedzi generują nam to, co jest tutaj w filmie czy w pytaniu testowym. Kapitalna sprawa. Dzięki za wysłuchanie tego filmu. Jeśli macie dodatkowe pytania, koniecznie piszcie w komentarzach pod filmem. Rozwiązując ten test, musiałem zmieścić się w określonym czasie, a niektóre z tych pytań mógłbym dla Was wytłumaczyć bardziej szczegółowo. Zobaczcie również opis do tego filmu, podałem tam linki do lekcji live ze mną. Powodzenia na egzaminie, cześć!